I znowu dzisiaj gramy w Bed Wars. Tym razem 4 vs 4 vs 4 vs 4. No, to widzimy się w bazie. No to już jesteśmy w bazie. Zdobywamy sobie złocisze, trochę wełnisze. Nie, cfel. Cfelu. No. Cfel. Zostaw to, kurde. No. Down. No. Jezu, no co za palant. Świnia, krowa. Aha, jeszcze zacina, dziękuję bardzo. To jest właśnie, to są te niepowtarzalne emocje. Kupię sobie wełnę i lecę na nie wiem. Tam są żółci, no to trzeba polecieć. Bo tutaj to się... Nie, dobra, normalnie. Jeszcze zbiorę sobie trochę. Tak. Raz, dwa, trzy. I lecę. Bierę, lecę. Odwijam swoją... No, ale skąd do kondomu? Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Do góry jazda, kurna. No to się sprawy mają tak niezbyt, powiem. Ty kur... Nie. Bierz wełnę. Leć do góry szybciej, no. Szybciej stąd. Lodziarniu. Ja...
Dobra, coś mamy. Coś nie coś potrafię. Uff. Mi się zdaje, że to jest przegrana. Nieważne, jakbym się starał, to będzie przegrana chyba. No, chciałem fajny odcinek, a jak zawsze wyszło. Kupię sobie złote jabłko, żeby mi się coś zregenerowało. Trochę tego i lecę. Odwijam swoją grę, to moja... Szybki jabłuszko. Dobra. 3. Okej, let's go. Dalej. Nie jesteśmy zbyt C. Chcę tylko jeszcze zebrać stąd. Tak. Chyba to się tak nie udało się, no. Kurczę. Pójdę w Sharpnessa. Bierę to i spierniczam stąd. Czerwony, tak. Czerwień jakoś dobrze idzie im. Zaraz się wywalą. Zbieram na ochronę, wiecie. Ochronka to będzie pełna profeska. Jedni i drudzy mają zniszczone łóżko. To jest szansa. I teraz się zastanawiam, co kupić. Czy kuszę, czy może bardziej się opłaca kupić łuk. Powiem tak. Gówno. Tutaj mam co nieco. To bierę se to. Strzały. I dziękuję bardzo.
Czyli, że oni są tam. Dobra, no to ciekawe. No to już. Rzeczy mi zabrać. Nie można! Uff. Co ty robisz? Już się bierę. Dobra, nie ma co. Zbyt trudno by było z tym kondomem grać. Dlatego ja sobie pójdę po prostu w ulepszenia. I tyle. Niestety szansa zmarnowana. O kurde. Dostał. Dobra, ja sobie pozwolę. Dobra. To było zaplanowane. Coś. To było zaplanowane w przeciwieństwie do... <laughs> Nie, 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 nie powiem. Coś nie coś mam. Kupię sobie kuszkę. Proszę bardzo. Snajperka taka. No tylko podejdź, krowo.
Nie, nie, co jest? Dobra. Spierniczaj. Dobra. Coś mam. Źle to wyszło. A tam spadłeś, tak? No to jeszcze sobie spadnij. Muszę pójść w ulepszenie, kurczę. Niezbyt to się... Tak naprawdę to już mogę odstawić to i to. Co tam? Aha. Proszę bardzo. Proszę. Aha. Kurde, no. Niestety. Było blisko. No to następna runda. No, siema już. Siemaneczko. Ja ręce podwijam swoją. Ja pier... You down? I am Venom. Robię to.
Zobaczmy, czy się uda jeszcze u innych zniszczyć łóżko. O kurde. A nie, oni już mają zniszczone, no to lecę do tych Żydów. Dobra, jestem. Dobra. Ha! Dwa łóżka. Dwa. O kurna. Coś nie coś. Ja się nie chwalę, ja mam talent. Tutaj jeszcze bardziej trzeba obudować. Co jest? Co tak zacina? No. Bedwarsy nie wytrzymują. No jakieś jaja do... Ale już wszyscy mają zniszczone łóżko, oprócz naszej drużyny. Tak, potka na szybkość to jest zbyt OP. Zbyt OP. S. Tak. Coś nie coś potrafię, ja się nie chwalę, ja mam talent. Zobacz. Pstryk, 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 pstryk. Kurde. On musi mieć jakieś dodatkowe rzeczy. Liczę, no. O. Brawo. Uhu. To se wezmę to. Muszę go rozklepać. Zrobić takiego włam. Robimy włam. To jest spam. O Jezu, nie, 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 no jakiś ty taki. To ja mogę się poddać. Tak naprawdę, bo to są te prosy. Ja Nie, no jakieś ja jeszcze se... A, ja pierdzielę. No i co? How? Wypierdalaj. Kurwa. No kurna. Co zrobisz? Brawo.
No nie da się, no. Teraz krowy będą do nas lecieć. To ma... A, wypier. Se skopię trochę. Don't make me down. Don't make me down. Yeah. No ja pier... Na, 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 down. Yeah. Don't make me down. Listen. Zużywać to? Dobra. Lecimy. Stryk go. Stulejarz. Stulejka. Ale... Aha. No to zarąbista blondi w Mercedesie. Ja... Ne, wypier...